Słuchajcie, pamiętacie, jak mówiłem o rosyjskich dronach, jak granice przekroczyły? I jeden mówili oficjalnie, że to był dron, który wpadł w dom. A ja mówiłem, że to prawdopodobnie jest rakieta, która była używana do zestrzeliwania tych dronów. No i stało się, zostało potwierdzone, nie? Tylko nie podoba mi się, że oszołomy z prawicy, tak samo z Konfederacji, mówią, że co za skandal, jak to możliwe, że to rakieta. No ludzie, no kurde, to jest normalne przecież, nie? Jeżeli wojsko strzela rakietami, to wiadomo, że jeżeli taka rakieta nie utrafi w taki cel, no to ona musi gdzieś wylądować, jasne, że proste i logiczne, nie? Słuchajcie, tylko się wtedy automatycznie nie aktywuje tej rakiety, że ona nie odpali, tylko po prostu wyląduje gdzieś, spadnie po prostu, nie? Czyli kawałek metalu spadnie, nie? Słuchajcie, i dlatego wojsko kalkuluje też, jak strzela, gdzie strzelać i wiecie, żeby czasem gdzieś tam nad miastem, czy żeby jak najmniej szkód było, nie? Słuchajcie, i nie mówcie, że taka rakieta za, wiecie, za kupę kasy, to ona sobie poradzi z takim dronem. Słuchajcie, to jest kawałek styropianu, słuchajcie. Echo takiego, radarowe echo, które się odbija od takiego obiektu, jest naprawdę bardzo małe i tak samo taki dron leci na niskiej wysokości, dlatego radary takie naziemne tracą sygnał, gubią go po prostu, nie? Także wojsko zrobiło bardzo dobrą robotę, słuchajcie, bardzo dobrą robotę. I nie ma w ogóle dwóch zdań o tym, nie? Ruski zaatakowały Polskę tymi dronami, a Polska udowodniła, że nie jest bezradna, nie? I słuchajcie, teraz co się dzieje, to wszystkie tutaj koalicyjne państwa sojusznicze praktycznie relokują swoje oddziały na wschodzie, nie? Czyli tutaj Polska, Litwa, no cała ta flanka wschodnia, nie? Słuchajcie, Białoruś została odcięta, bardzo dobrze, że granica została zamknięta na Białorusi, tylko jeszcze obwód kaliningradzki powinien być zamknięty również, nie? Dlaczego granica z Ruskami jest otwarta? No wytłumaczcie mi to, bo ja tego nie potrafię zrozumieć. No, słuchajcie, także te całe Ruski powinny być odcięte, Białoruś powinna być odcięta. Wiecie, jak oni tam kwiczą teraz, nie? Ci ludzie jak z Białorusi, ja już nie mówię o handlu nawet, że z Białorusi na Ruski trafiał, ale zobaczcie, ile ludzi pracuje w Polsce z Białorusi, z tego, w Niemczech ile ludzi pracuje, tak samo, no zobaczcie, co drugi to albo Ukrainiec, albo właśnie Białorusin jest, nie? To zobaczcie, oni teraz albo nie mają wjazdu, albo ci, co tutaj przypadkiem zostali, To po prostu nie mogą wrócić z powrotem do domu, nie? Chcą kozakować, to niech kozakują. Bardzo dobrze, że granica została zamknięta. A tym wszystkim, co robią handel jeszcze z Ruskami i teraz kwiczą, że granica jest zamknięta, no to na chuj, kurwa, robicie z nimi handel. Mieliście 3 lata, żeby sobie innych klientów znaleźć. No to nie, teraz nie wariujcie, kurde, i nie kwiczcie, że wam, kurde, biznes siada. 3 lata mieliście od napadu Rusków na Ukrainę, żeby, wiecie, zmienić rynki, nie? No. No to teraz nie płaczcie, kurwa. Mieliście, ci wszyscy, co mają transport, kurwa, mieliście tyle czasu, żeby sobie innych klientów znaleźć, kurwa. No, także nie płaczcie, że wam granice zamknęli teraz. Tak samo inni, kurwa, co robią biznesy z ruskimi. Nie płaczcie, kurwa, było trzeba szukać innych klientów gdzie indziej, kurwa. Cały świat jest przed wami, a wy, kurwa, z Ruskami musieliście handlować, a? I z Białorusią, kurwa. No, słuchajcie, takie jest polskie prawo i koniec, kropka, kurczę. Zamykamy granice i tak ma być. Tutaj macie moją grafikę, Muszę, bo się uduszę. Jak w nią wejdziecie, to tam są wszystkie moje filmy i tam są dwa linki, jeden do YouTube'a i jeden do portalu Buy Coffee. Możecie mi po prostu tam kawkę nawet za dyszkę czy za piątkę wysłać blikiem, jeżeli lubicie te filmy i wiecie, no bo na polskim TikToku nie ma żadnego finansowania, nie? No i to jest taki dowód uznania, że wam się podobają te filmy po prostu, nie? Dobra, kochani, trzymajcie się, na razie.